Siemaneczko, z tej strony Szymcio i zapraszam was na kolejny odcinek na kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta w Party Games. Dobra, wylosowało już nam 8 graczy, jest 9, 8, 5 sekund do początku meczu, więc zaczynamy. Pierwszą konkurencją będzie Jungle Jump. W parkurach za bardzo dobry nie jestem, choć akurat na Hypixelu dobrze mi wychodzą. Dobra, zobaczymy. Dobra, udaje mi się na razie. Okej, dobrze idzie. Proszę, proszę. Tylko żeby nie spaść. Lecę na górę. O kurde, spadłem. Nie, no dobra, to już jest... Na pewno nie mam już pierwszego miejsca. No, już nawet widać, że jakiś gościu już skończył. Ale jeszcze mam szansę. Jeszcze mam szansę na drugie miejsce. I dobra, proszę państwa, drugie miejsce. Gdybym wtedy nie spadł, może by było lepiej. No, 3 sekundy w prawym rogu widać, że 3 sekundy byłem po tym typku, ale przynajmniej mam dwie gwiazdki, jestem drugi. Jeśli ktoś jeszcze nie zna Hypixela, a raczej wszyscy znają, to można sobie wpisać, po prawej stronie jest login serwera. Drugie miejsce, proszę bardzo. Następną konkurencją będzie Chicken Rings. Nie lubię tej konkurencji, nie wychodzi mi za bardzo na tym, ale dobra, zaczynamy. Chodzi tu o to, żeby przelatywać kurczakami przez kółka. Chyba widać. Dobra. Jestem drugi, na razie idzie dobrze. Okej. Gościu. Dobra, zablokowałem się trochę. Co się tu dzieje? Przepraszam. Proszę pana, co tu się dzieje? Jestem pierwszy. Nie wiem, jak to się stało, ale dobra, dobra. Tutaj manewry dzikie. Dawaj, kurczak, jedziemy. Robimy wina, dawaj. Dawaj, kurczak. Wierzę w ciebie, kurczak. Dobra, dobra, kurde, wyleciałem. Teraz dostałem strasznie dużego slowa, ale jestem 100 metrów, czy tam kratek przed nimi. Teraz już mnie zaczynają doganiać. Dobra, dawaj, kurczak, kurczak, dawaj, widzimy już metę, kurczak. Kurczak, dawaj. Uda nam się. Kurczak. Jeszcze jedno kółko. I uwaga, jest, pierwszy jestem. Nasz kurczak nas nie zawiódł, proszę, łapka w górę dla kurczaka. Pierwsi byliśmy i jest bardzo dobrze. Widzimy się w następnej konkurencji. O tutaj chodzi o to, żeby zajmować jak najwięcej miejsca. Najlepszą taktyką jest odgradzanie sobie miejsca i potem, żeby... Dobra. Nie. Odgradzamy sobie miejsce, a potem zamalowywujemy tyle, ile się da. Dobra, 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 dobra.
Też nie możemy zrobić tak, żeby... No właśnie tutaj, jak... No właśnie nie można tak robić, żeby się dać zabudować. Ja właśnie się tu dałem zabudować. Niestety nie wyszło mi to. Ale dobra, musimy zajmować jak najwięcej miejsca. Dobra, tutaj... No może nie będę jakoś ostatni. Jestem na razie pierwszy tak ogólnie. A w sumie ja wygram nawet może. No, chyba raczej na 100% wygrałem już. Dobra, chyba już nikt mnie nie dogoni. A więc kolejna konkurencja wygrana. No bo już nikt mnie raczej nie dogoni, jak już przed chwilą powiedziałem. W sumie jeszcze mogę zamalować, ale to już chyba nic już więcej nie zrobi. No właśnie, pierwsze miejsce, dziękuję bardzo. Tutaj jeszcze mi zostało trochę miejsca do zrobienia, ale okej, dobra. Tutaj teraz statek strzela. Nawet fajna konkurencja. Trzeba unikać. Dobra, a więc zaczynajmy. Na początku statek strzela wolno, potem strzela coraz szybciej, a potem to już zdaje się na farta, bo to potem to tak szybko strzela, że to nie masz jak tego prawie... Znaczy, no masz szansę, ale to musisz mieć szczęście wielkie. Dobra. Na razie strzela sobie powolutku, powolutku. Już zaczyna trochę szybciej strzelać, jak widać. Jeszcze tylko, żeby nie wypaść z tej wyspy. Okej, okej. Na razie idzie dobrze, chyba. O, i tutaj już się zaczyna na fart. Teraz trzeba tutaj... Nie wiem, jak to się... Okej, okej, okej. Wychodzi. Nie wiem, jak ja to robię. Biegam cały czas w kółko. Wygrałem. Wygrałem. Wow. Niemożliwe. O. Slither.io. To jest... Trzeba... No, Slither.io. Dobra, jestem pierwszy na razie. W gwiazdkach mam 11 gwiazdek. O kurde, jak ja dawno w to nie grałem. Tutaj... O, wyeliminowałem jedną osobę. Jest fajnie. Teraz, a może sobie włączę F5, to będzie mi łatwiej. Tutaj właśnie tego żółtego wyeliminowałem. Trzeba teraz zrobić jakiś szybki manewr. Czemu gościu nie umarłeś? Dobra, kolejny zabity. Jest bardzo dobrze. I chyba zostałem sam na sam z tym typem. Chyba. Czy nie? Nie wiem. Tak, sam na sam zostałem z tym typem. Dobra, to lecimy. A nie, jeszcze jest zielony. To ja nie wiedziałem. Ja myślałem, że to już zostałem sam na sam. Chyba, że to się odradzasz. Nie, nie odradzasz się. No to było od samego początku, ja go nie zauważyłem. Dobra. Dobra, dobra, dobra. On jest po drugiej stronie. Ja bym chciał zrobić na jego jakiś zamach taki, ale chyba mi nie wyjdzie.
Dobra, nie wyszło mi to. To może od tej strony mi się uda jakoś go podejść. Dobra, lecę na niego. Kurde, czaj tutaj, gościu. Teraz będzie coraz trudniej, bo nasze owce będą coraz dłuższe. I teraz będzie kto pierwszy kogo zabuduje. Dobra. Teraz trzeba zrobić takie... Nie, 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 on jest dobry. On tutaj czai, co się dzieje. O, tutaj manewry dzikie. Teraz był kurczak, który wygrał ze mną, to teraz musi owca wygrać. Kurde, dobra, gościu był lepszy. No, chciałem jakoś tutaj go jeszcze zrobić. Dobra. Strzelanie do kolorków. Jak trafisz, to jedziesz szybciej wózeczkiem. No, konkurencja fajna. Choć dawno nie strzelałem z łuku. I ten mój aim jest trochę taki słaby, ponieważ dawno nie strzelałem. Kurde, mam zeza. Dobra. Mam zeza, naprawdę, jestem jakiś... Przepraszam bardzo, czemu to nie trafia? Dobra, ja jadę. Okej. No jak to? Normalnie mi nie strzela w to miejsce, gdzie zaznaczam, nie? Patrzcie, strzelam tam? Dobra, teraz powinno być dobrze. To źle trzymałem chyba po prostu. Dobra, jadę, jadę. Kurde, jakiego mam zeza. Dobra, jadę. To niemożliwe. Jadę. Nie. Dobra. Okej. Niemożliwe. O, teraz jest dużo. O kurde, prędkość światła. Trzeci jestem, okej. Dobra, nie jest źle. No się może jest źle, ale jestem pierwszy na razie w kwalifikacjach gwiazdek. Chyba to dobrze powiedziałem. Nie wiem, czemu tak mało osób jest. Dobra, tu chodzi o to, że no, podłoga to lawa, za sobą zostawiasz. No może nie podłoga to lawa, ale za sobą zostawiasz ślad, który potem się zamienia w bardziej taki czerwony, a jak już jest na maksa czerwony, to się rozwala i kto dłużej wytrzyma. Jest nas tylko trzech, więc powinno być łatwiej, bo masz przynajmniej trzecie miejsce. Już chyba drugie? O kurde. Tak, no drugie mam miejsce, bo było nas trzech. Ja spadłem i ten gościu został sam. No i tak wygrałem pierwsze miejsce. No, Dzień dobry. Jeszcze może sobie zagramy jedną giereczkę, bo te gierki są nawet krótkie. I widzimy się w następnej. Dobra, 10 sekund do początku meczu. Zaraz się zacznie. Proszę, 5 sekund. Ciekawe, jakie wylosują się teraz konkurencje. Dobra, pierwsza Pig Jousting. Fajna konkurencja. Teraz jest świnka. Jeździmy i się napieprzamy świnkami. W sensie bijemy się na ogólnie, ale świnki są naszym pojazdem. Dobra, lecimy na tego typa, który tutaj sobie myślał, że go nie zauważę. Dobra, dobra. Tutaj masz chyba na 10 uderzeń jesteś. Bo ja sobie włączę F5, żeby widzieć naokoło siebie. Tu wolę pojechać sobie stąd. Jakiś typek mnie goni chyba. Nie, nie goni mnie. Okej, dobra, chyba lepiej będzie sobie tak pojechać. Okej, okej, okej. Zostało nas trzech. <clears throat> Jest dobrze. Mamy 14 żyć. Po prawej stronie pisze, oni siebie nawzajem biją, to ja mam taki pomysł, że sobie może tu pojeżdżę z boku, co? Nie? Okej. Taki mam plan, że oni się zaczną tłuc. Ja sobie zacznę ich tutaj, sobie pojeżdżę tutaj i w końcu może wygram. Nie wiem, może będę mieć drugie miejsce. Zaraz będzie deathmatch. Okej, okej. Deathmatch to jest chyba, że wszyscy mają po jednym serduszku, nie? O, zostałem sam na sam. Aha, deathmatch to jest, że odejmuję serduszka. O, wygrałem. Dobra, fajnie. Nie wiem, jak to jest możliwe, po prostu nie. Dobra, dobra. Chyba na razie mi idzie dobrze. Mam trzecie miejsce, ale to pewnie nie tylko na chwilę, bo tutaj chyba coś <laughs> mi za bardzo nie wychodzi. Tutaj kamień, deska, ziemia, okej. Idzie mi na razie dobrze, mam drugie miejsce. Pierwsze miejsce mam, to jest niemożliwe, ale dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. W pierwszej rundzie byłem, tam nawet nie dotarłem na sam dół, nawet nie byłem któryś tam. Ale teraz może pójść mi lepiej. O, już widać, widać ciasto, które chcę zjeść. Dobra, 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 uda mi się. Just do it. Dobra, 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 kamień, deska, deska. Uda mi się, uda mi się. Jest, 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 jestem pierwszy. Dobra, dobra i yeah. Nie wiem, jak to jest możliwe. Pierwszy raz wygrałem na tej konkurencji. Fajnie. <clears throat> A ja nie umarłem, nie wiem. Potem tam, to już chyba nieważne. Miałem pierwsze miejsce, to może zostańmy w tym, że mam pierwsze miejsce. Mam pierwsze miejsce, jest dobrze. Tutaj jakieś jedyneczki. Kurde, wejdźmy na trampolinę. Tylko tą dziesiątkę musiałbym jakoś. O, tutaj jest booster. To może zbiorę ten booster i polecę wysoko. Kurde, dajcie mi booster. Dajcie mi booster! O, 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 i teraz dziesiątkę, dziesiątkę. Jest dziesiątka, pięknie.
Jestem przeziębiony, więc mogę mówić trochę przez nos, ale dobra, gramy dalej. Mam drugie miejsce. Okej, okej. Teraz tą trójeczkę bym chciał sobie złowić tutaj, o. Pięknie, pięknie, jestem drugi. Jestem trzeci! Nie wiem, ale tak czy siak, no najwyżej, o, teraz mówimy, żeby sobie złowić trójeczkę, to teraz łowimy świnki. Dobra, zaczynamy. Nie jestem jakiś najlepszy w tej konkurencji, ale postaram się, żeby było jak najlepiej. Mała świnko, chodź. Chodź tu! No kurde, wleć tu do mnie! Świnek! No świnek! Dobra, wleciał, brawo. Świnek! Hej! Chodź tu. No kurde, świnek, chodź. Jesteś jakiś... O, brawo. O, mała, mała świnka, mała świnka. No, ej, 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 szanujmy się. Świnko. Świnko, szanujmy się. Szanujmy się, świnko, brawo. Jeszcze 25 sekund. Kolejna świnka jakaś. Ej, ej, nie idź do niego. Fioletowy jest zły. Dobra, jak nie chcesz mnie, to okej. Ja ci chciałem zrobić nowy domek. Chciałem ci pomóc, świnko. No kolejna idzie do fioletowego. No, no przepraszam bardzo, co to jest? A do mnie nikt nie pójdzie, co? Nie no, wszyscy obok mnie teraz są. I jeszcze mam ostatnie miejsce. Znaczy, w sensie nie ostatnie, ale nie mam nawet pierwszego. Ani podium. Dobra, jestem drugi w klasyfikacjach, czy tam... No, na podium jestem drugi, okej. Teraz się zrzucamy się śnieżkami. Ech. Wow, naprawdę. Jako pierwszy spadłem. Ech. Nie ma to jak spaść jako pierwszy. Dobra, tego nie było wcale. Byłem, no tutaj spadłem jako piąty, jak widać, tak. Tak było. Zostało trzech graczy. Nie no, dobra. Z trzech graczy jest. No, chyba wygra ten zielony ziomek, tak. Dobrze mówiłem, wygra zielony ziomek. I przez to jestem drugi cały czas. Ale okej, jestem drugi. Jeszcze, o. Jeszcze tylko dwie konkurencje. Teraz The Floor is Lava. Parkour, który nie jestem jakoś za dobry. Choć może być jakoś, może mi wyjdzie. Czasami mi wychodzi, czasami nie. Dobra, teraz trzeba idealnie klikać spację. Czemu to tak ciemno jest? Nie no, to tak ciemno jest, zbyt ciemno, ej.
I kurde, jeden skok mi brakował, dwa, może dwa. Kurde, było na początku tak dobrze, a potem tutaj właśnie w tym miejscu, o tu, tutaj. Tutaj bym był. Dobra, jeszcze jedna konkurencja, na pewno już będę drugi, już nie ma szans chyba, ale przynajmniej drugi będę. No, ta konkurencja jest... Dobra, to jest, że trzeba się zrzucać i kto ma więcej punktów na tym, no właśnie, kto ma więcej punktów, ten wygrywa. Już chyba raczej będę na 100% drugi, ogólnie na podium. Ale jeszcze możemy popróbować. Mam 12 punktów, jestem pierwszy na razie. Kurde. O, wywaliło mnie w dwie strony, mam 13 punktów. Kurde, czemu wszyscy mają fokus na mnie? Albo po prostu nie mają, tylko ja tak myślę, mi tak to z mojej strony to tak wygląda. Kurde, cofki, cofki. Kurde, ten gościu to jakiś kociur jest. No kurde, wszyscy na mnie, nie? Ten gościu cały czas na mnie leci. Dobra, jestem na razie sam. Mam 22 punkty, jestem pierwszy. Idźcie stąd. A kysz, a kysz! Idźcie stąd. Nie pozwalam wam, idźcie. Dobra. No idź stąd! Idź stąd! Ej, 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 ej. Idź. Ej, idź. Jestem pierwszy. Fajnie. Ale chyba i tak już nie mam szans. Tak, mam drugie miejsce. A więc to chyba było na tyle w tym odcineczku. To do następnego odcinka. Na razie i cześć.